<laughs> A co jeśli nie chcę wypić z alkoholikiem, a on się obraża? Dopiero jak się napije z nim, to jest okej. <laughs> Wybacz. Ja nie mogę po prostu uwierzyć w to pytanie, nie? A co jeśli twój kolega chciałby jeść chleba z serem, z dżemem, z musztardą, z jabłkiem i jeszcze nie wiem z czym, i z miodem na to wszystko, a ty nie miałbyś ochoty. Powiedział, że to jest niedobrze, że to ci nie służy. A co jeśli by twój kolega e, chciał napić się benzyny z baniaka od samochodu, nie? A co jeśli twój kolega, nie wiem, chciałby skoczyć na cycę z wieżowca na dół? Dopiero, a ty nie chcesz skoczyć, to się obraża. Ja po prostu nie wierzę w to pytanie, nie? E, Kurde, ja nie wiem, jak mam to powiedzieć, ale przekonany jestem, że to są fantastyczne argumenty dla ciebie, żeby, no, wykorzystać je, wiesz, w tłumaczeniu dla swojej partnerki, czy tam z kim jesteś, czy z rodzicami, nie wiem, nie? Ale, ale z kimś dla twoich najbliższych. To jest fantastyczne wyjaśnienie. No wiesz, ja naprawdę nie chciałem, ale wiesz, on się obraża, no nie mogę mu odmówić, <laughs> kurwa. Każda taka sytuacja dla alkoholika jest wymarzoną sytuacją. Jeżeli mnie, na przykład, że ja jestem człowiekiem, myślisz, że ja zawsze, że ja taki jestem fajny, że ja tylko moje życie ogranicza się do filmików, ja żyję wśród ludzi, w firmach, wszędzie żyję, tu garaż jest obok, tam ktoś pije, znajomi mnie wołają, nie? Nie, dziękuję bardzo. Jeżeli się obraża, niech wypierdala. No stary, co mnie to obchodzi na przykład? Czy on chce się napić tego, czy tamtego, czy chce zjeść, czy chce zapalić, czy chce... Ja mogę mieć kolegów yy, i niech sobie oni piją albo nie piją. I z drugiej strony to tak samo działa. Jeżeli ktoś zmusza mnie do picia, no to jest faja dla mnie i won z mojego życia. Ale myślę, że masz takie dylematy, jak <clears throat> prawie wszyscy na początku swojego trzeźwienia, nie? No, bo ja mam takich przyjaciół, bo ty masz przyjaciół. Przecież to kurwa nie są żadni przyjaciele twoi. To nie są twoi przyjaciele, uwierz mi. Oni nie mają nic wspólnego z, w ogóle z przyjaciółmi. No ale to jest twoje życie, twoi przyjaciele z pracy, bo wszyscy piją, bo wszyscy piją. Nie, stary, wszyscy nie piją. To ty trzymasz się z takimi ludźmi, którzy piją. Ja się przyjaźnię, nie wiem, serdecznie z piętnastoma osobami, a tak blisko jestem ze stu osobami i nikt, nikt nie pije. Nikt w ogóle nie pije, bo ja się trzymam z takimi ludźmi teraz, bo jestem alkoholikiem, nie chcę się napić. Ale są ludzie tacy, którzy piją i którzy nie piją. Wiesz, tych, którzy nie piją, nawet jest większość.
Tylko ty przez całe życie trzymasz się z tymi, którzy piją, bo ty pijesz. Nie wyobrażasz sobie teraz, co to będzie, co to będzie, jak ty przestaniesz pić, no to oni ciebie, kuźwa, no wyeliminują ze swojego towarzystwa. Nie, stary, jak ty byś naprawdę nie pił, to ty ich wyeliminujesz. Poznasz nowe, wartościowe osoby, które trzeźwo stąpają po ziemi, które, wiesz, rozsądnie pracują, zarabiają pieniądze, awansują w pracy, kuźwa, żyją rodziną, wyjazdami, wycieczkami, frajdą, wspólną rodzinną wycieczką, no przyjemnościami codziennego życia, kuźwa, yy, upiększeniem ogródka, zmianą samochodu na lepsze. Żyją życiem radosnym, pełnym radości, rozwoju, a nie najebania się, pff, plucia pod ławkę. Stary, co, jak, co zrobić, jak on się obraża na ciebie? No powiedz mu, wypierdalaj. No tyle. Mogę ci poradzić. No przecież to jest idiotyczne zachowanie. Jeśli to pytanie jest prawdziwe, no to znaczy, to jest idiota, a nie żaden twój kolega. I po co ci takie coś w ogóle? Wszystkiego dobrego. Dobrych przyjaciół ci życzę. I miłego weekendu z Panem Bogiem. A, i zapomniałbym, dzisiaj wieczorkiem meeting Exodusa mam w Leicester, a po meetingu zapraszam na live'a nocnego. Pewnie będzie mi towarzyszyć dzisiaj e, Paulinka, terapeutka. Zapraszam, będzie ciekawie. Pozdrawiam. Jeszcze raz z Bogiem. Trzymajcie się, cześć.